Witam was, moi drodzy. Ja zamykam kury. Zamykam, tak. Nadal nie ma jajeczka, więc jest trochę przerwy. Na wybiegu straszny syf, ale... Znaczy no, postaram się to tak, wiecie, wygrabić, ale... Straszne błoto. No. Tak się prezentują kurki. A dzisiaj chciałbym wam trochę opowiedzieć o tym, jakie mam plany na kanał, że tak powiem. Także widzimy się na ogrodzie. Więc do tego filmu nie starałem się jakoś rozpowszechniać kanału. Jedynie wśród takich znajomych i tak dalej. Mm. Aczkolwiek myślę, że ten film może być dobrym pretekstem do tego. Otóż chciałem wam powiedzieć, jakie mam plany na przykład na specjale i tak dalej, jak kanał ma się rozwijać. Także, no jak wiecie, aktualnie jakby uczę się. Myślę, na pewno to tak wygląda, prowizorycznie. Aczkolwiek no chcę nabrać doświadczenia, staram się, żeby widzicie, tak kamerę, żeby się nauczyć, o, otworzyła się szklarnia, żeby się nauczyć dobrze trzymać kamerę. Mm, z czasem też zakupię nowy sprzęt do nagrywania, coś ciekawego. Wiadomo, na razie też nie będę inwestował dwóch tysięcy na GoPro porządne. Aczkolwiek z czasem, jeśli będzie zarabianie, to chciałbym te pieniądze, które by się udało uzyskać z zarabiania, przekazywać na rozwój kanału, czyli nowy sprzęt i tak dalej. Również y, rozwój hodowli. Także mm, moim aktualnym celem jest wbicie stu subskrypcji i mam plan, by na te sto subskrypcji uruchomić grupkę na Facebooku. Aczkolwiek dzisiaj ją stworzyłem i się zastanawiam, czy uruchomić ją teraz, czy czekać. O, Bellusia. Czy czekać do tych stu subskrypcji? No bo chciałbym mieć z jednej strony specjal, to byłby fajny specjal, ale z drugiej strony potrzebuję jakiejś takiej grupki, na której można by yy, dawać jakieś informacje i tak dalej, no bo ja nie mam uruchomionej jakby karty społeczności i nie mogę dodawać takich bezpośrednich wpisów dla was. Także taka grupka by była dobra, bym na przykład mógł informować, kiedy odcinek i tak dalej. Jakie błoto jest. <laughs> No i tak, to jest ta grupka. Także możecie napisać, czy chcecie, żebym poczekał na te sto subskrypcji, czy jednak rozpoczął to od razu. Natomiast drugim celem będzie już tysiąc subskrypcji. Prawdopodobnie tysiąc. I na ten tysiąc chciałbym wam rozdać jakieś kurki. Wiadomo, byłby to taki konkurs, nie wiem czy dla każdego, bo chciałbym, żeby taka osoba miała jednak warunki, tak, i żeby te kurki nie poszły na zabicie.
Bo to nie będzie miało sensu, wysyłam, a ktoś to kasuje. Tylko chciałbym, żeby u kogoś znalazły dom. No wiecie, o co chodzi. Mm, no i po prostu tak by tak wyglądało, że albo osoba by płaciła tylko za wysyłkę, albo po prostu ja bym pokrył całkowicie koszty. Wszystko zależy od tego, jak się rozwinie kanał. Jak szybko. No i jak coś, no to ten konkurs byłby najwcześniej na wiosnę. Chociaż mógłbym go jakby puścić wcześniej, ale chcę, żeby ptaki jeszcze podrosły, bo to byłby konkurs na te, które się teraz wykluły, albo yy, na te, które będę nastawiał prawdopodobnie w przyszłym tygodniu. Teraz jestem w trakcie już szukania nowych jaj. Także to są dwa takie specjały i takie moje cele, czyli te sto subskrypcji, a później tysiąc, które chciałbym uzyskać. No, także to, to wam chciałem przekazać. I prosiłbym właśnie o opinię na ten temat. Kolejną rzeczą jest to, co będę nagrywał, co chcę nagrywać i co wy chcecie widzieć. Dostałem kilka pomysłów na filmy i bardzo chętnie będę czytał wasze pomysły, które możecie pisać w komentarzach jak najbardziej, a będę się starał to nagrywać. Na przykład mam, żeby pokazać, jak czyścić inkubator, jak go ustawiać, ten Cleo pięć. Mm, co jeszcze? Na pewno coś o kurniku, budowie. Kolega prosił jeden. No to takie przykładowe pomysły, tak, bo nie pamiętam za bardzo, ale no to te, te, te dwa na pewno pamiętam. Dobra. Także swoje pomysły, jak mówiłem, piszcie w komentarzach, na pewno uda się coś, coś ustalić z tym. I myślę, to są tematy, które chciałem poruszyć w tym odcinku. I wydaje mi się, to wszystko, także no bardzo dziękuję was za wysłuchanie. Dziękuję za wszystkie komentarze. Wszystkie, które mi pomogą, ale też te, które mnie wespro, wesprzą. I miłego dnia wam życzę, cześć.